Powietrzna walka. Będziemy walczyć w powietrzu. Dobry wieczór Państwu. Z tej strony Fyrvell i dzisiaj ze mną Oiika
Cześć.
i Gospekto,
Cześć.
który wrócił do gry jakimś cudem. I dzisiaj testujemy powietrzną walkę od Kosmiego, który w grze nazywa się zupełnie inaczej.
Jedno wiem, strasznie jest pochylony do przodu ten robot. <laughs>
Tak, jest bardzo pochylony do przodu. Czy to będzie przeszkadzać w czymś, czy nie, to zobaczymy. Wyposażony jest w 3 działka plazmowe i 2 protoseekery. My generalnie protoseekerów nie lubimy, no ale jako, że to jest po prostu robot do przetestowania, no to nim sobie zagramy. I cóż, jak przejmuję wieżę? Przejmuję wieżę w taki sposób, że jak ktoś do nas strzela, no to spadamy w dół.
O, są flagi.
Ponieważ śmigiełek mamy tylko dwa. Dwie sztuki, no to nie jest jakoś super dużo. O, odrosły nam śmigiełka jakieś. Dobra, to się wzbijemy może tutaj na wyżyny. Okej, i przejmiemy... Jej, przejąłem wieżę nawet, dobra. W momencie, w którym zostanie mi jedno śmigło, to robot lata i ginie. To robot lata lepiej przy dwóch, nie przechyla go tak. Dobra, gdzie wy jesteście?
No i fajnie flak. A ja sobie gdzieś latam, nie?
<laughs> No, bardziej spadasz niż latasz.
No już spadam, znaczy się.
Dobra. Zium, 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 zium. Generalnie przez to, że on się tak pochyla, to to przednie działko nie za bardzo strzela do przodu. Gabrysia, nie giń! Obniż lot. Dobra, zobaczymy, jak protoseekery tutaj cisną.
Ej, zabij tego niedobitka. Farewell.
Wow, zabiłem! Ale flak mnie zaraz dzieli.
Ale jeszcze jeden jest.
Nie, nie, nie. A, zginąłem. Kurde. Trzeba zabić tego flaka. O, dobrze, dobrze. Brawo, Oiika. Gratuluję.
Widać, Oiika preferuje ziemną walkę.
Tak.
<laughs> Ziemną.
Zamiast powietrzną.
Tak. Tak, tak. No, generalnie Gabrysia nie lata, także w momencie, w którym... Tutaj jest tak, przez to, że właśnie Gabrysia nie lata, to jeżeli jej dobrze pójdzie jakimś latającym, to znaczy, że naprawdę musi być świetny.
Wow. To znaczy, że to jest dobry robot.
<laughs> Tak.
Szczególnie ja pierwszy raz w ogóle gram Protoseekerem.
Wiesz, gra protoseekerem nie należy do trudnych, bo po prostu trzeba wycelować.
No. Po prostu wciskasz przycisk.
No właśnie.
Ej, czemu ten koleś się zregenerował, mimo że przedtem do niego strzelałem? What?
Medyk?
No właśnie nie, po prostu latał sobie robot w powietrzu, strzelałem do niego protoseekerem i się zregenerował.
Ale ten Protoseeker na przykład strasznie dużo mocy zabiera.
No tak, bardzo dużo, tak. No generalnie użycie protoseekera na tym rankingu nie jest jakoś super rozsądne, bo jakby do dobicia to działa, ale tak do ogólnej walki to nie. Więc przydałoby się trochę więcej tych działek plazmowych.
To takie malutkie.
No, to jest bardzo malutkie.
Takie malutkie gówienko u nich jest w drużynie. <laughs> Z seekerkami.
Mhm.
Wow, ten flak boli.
No i więcej śmigieł by się przydało. Tak, no bo ten flak robi robotę, naprawdę szybko potrafi nas zdjąć. O, chociaż w sumie... Ojejku, snajper. Snajper jest gorszy niż flak.
Ale tak, ten flag tak samo szybko pada z plazmy, nie?
Mhm. Dobra, gin typu. Dobra. No nie no, walczyć z tym, z protoseekerem. Aha. Nie mam energii, muszę walczyć protoseekerem. No i energia mi zjechała się strasznie szybko. Okej, dzięki Gospekto za pomoc.
Sorry.
No ja bym umarł tam, gdybyś tego nie zabił, także... No zostały mi tylko dwa protoseekery, nie?
Ej, weź mi tutaj pomóż teraz.
Ale nie mam jak, nie mam śmigieł jakby.
Wow.
O dobra.
Ło, no nie, prawie bym typa zabił. Zostało mu nie wiem ile KP, bardzo mało.
A gdzie jest?
Przy ich wieży. Teraz leci <coughs> kanionem do środka.
Zdrowie.
Dziękuję. Dzisiaj bierze jakieś coś. Nie wiem, czy uczulenie, czy co. Tu jest shuriken? Co robi shuriken na tym rankingu?
No, tylko taki na niższy ten ranking.
No może tak, ale no ej.
<laughs>
Halo. Dobra, nie ma go już na szczęście. Protoseeker go zjechał. Ale no, dlaczego nie lubimy grać Protoseekerem? Bo to jest broń namierzana. Jakby walka bronią namierzaną nie sprawia przyjemności, bo jakby oddajemy los bitwy w ręce komputera. Co jest dosyć słabe. O, no.
Protoseekera też można reaktor bić?
Tak.
W ogóle nasz reaktor.
No można, ale on ma bardzo duże rozproszenie, nie?
Wow, dlaczego ten flak tutaj jest?
Nie wiem, ale robot strasznie słabo przyjmuje ciosy z góry, bo... Oj, czemu ja tam się pcham? Gdyż...
Gościu wyszedł z bitwy, nie?
No nie, prawie bym zabił shurikena. Okej, ktoś go dobił. Który wyszedł? Od nas?
W ogóle tutaj ktoś siedzi nam na reaktorze i w ogóle nikt nic sobie z tego nie robi, nie?
To weź go tam zdziel.
No chodź tu, no ale on się chowa cały czas.
Też go zaraz zdzielę. No, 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 widzę właśnie. Bum! Nie masz się jak chować teraz, panie. Dopadnę cię moim, nie wiem czym, protoseekerem może. Albo plazmą. Tylko ta plazma też nie ma energii szybko. No.
No nie, Protoseeker się nie sprawdza na takim rankingu. No i więcej śmigieł. Więcej śmigieł i wytrzymalsze ciało, to by trzeba dać. Bo te Protoseekery zabierają strasznie dużo CPU generalnie. Jedna sztuka kosztuje 100, także w momencie, w którym mamy ich dwie, to to już jest 200 CPU, czyli to jest prawie połowa CPU tego robota.
Nie opłaca się.
Co nie świadczy zbyt dobrze. W sensie nie pozwala umieścić innych istotnych komponentów na nim. Wow! Skąd on mnie tak zbił? Ugh. No i stracimy jedno śmigło, to już nie możemy latać generalnie, nie? Oh. No cóż, ale to co mogę powiedzieć, to że robot przynajmniej wygląda ładnie. W sensie jak na taką małą konstrukcję to naprawdę jest dosyć zgrabny. Ma fajnie zrobione te szkiełka. I generalnie wygląda jak śmigłowiec, nie? Tylko że właśnie przez to, że wygląda jak prawdziwy śmigłowiec, to się nie za bardzo sprawdza, jeżeli chodzi o kwestie bojowe. Ale jako robot artystyczny to jest spoko. No dobra.
Oiika, właśnie tym przed chwilą grałem. <laughs> Tylko taką większą wersję ma.
A.
A shurikenem?
No. Myślałem, że go zabiję tak ostatnim strzałem, nie?
No.
Tylko mnie ten snajper zarąbał. <laughs>
A. Wow! Też dostałem od snajpera, a nawet nie wiem w co. A gdzieś w korpus, Boże, ledwo mi cokolwiek zostało.
Widać, że ten gość, ten shuriken, to on chyba niezbyt umie grać.
Dobra. No, pewnie tak. No taki malutki. Świeży gracz pewnie.
Ej, masz tam po prawo gościa.
Także... Wow, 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 tutaj widzę. No, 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 no. Wow, nie mam w czym w niego strzelać.
Ła, no musiałam tego flaka trafić tutaj.
Kurde, Protoseeker ma teraz niezły zasięg nawet. Co się stało?
Nie są, ten na tego flaka trafiłam.
O! Wow, jakiego fikołka walnął przy obrocie.
Mamy dwóch niegrających ludzi.
Nieźle. Oni też trochę mają.
Chyba normal na małych CPU, nie?
No. Oj, shuriken na mnie leci. Nie, trzeba dobić tego typa. Kto go tam bije? Gospek, to ty go bijesz?
Nie? Ale dobiłem.
Nie, ktoś inny go bije. A, to ty jednak go biłeś.
Ja?
No, ładnie, ładnie. Dobra, ale leżysz, widzę, bez śmigieł.
Ła!
A nie, to nie ty, to jakiś typ inny.
Jej.
Dobra, nieważne.
Nie.
<laughs>
Ja tu jestem mistrzem zabijania.
O! Gabrysia, uważaj, shuriken po lewej.
No to wiesz, ja tak za bardzo nie mogę.
Gdzie? Ja chcę go zabić.
No, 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 obniż jakoś, nie wiem, lot i leć na lewo, leć na lewo. Aj, dobra, zginęłaś.
Gdzie była Oiika?
O nie.
U góry.
Tu.
Na lewo od ich reaktora.
A. <laughs>
Aha, to mamy trzech niegrających ludzi, fajnie.
<laughs> No cóż, to bitwa wygląda, jakby miała trochę potrwać. O, dobra. Gdzie ja właściwie się wybijam?
Trzeba przejąć tą wieżę w końcu.
Co ja chcę osiągnąć? Może właśnie przejmę tą wieżę. Okej, przejęta.
Shuriken.
No dobra, no to teraz trzeba zaatakować reaktor.
Ogólnie nie na niego to z seekerkiem.
Właściwie mamy trzech niegrających, oni mają dwóch niegrających.
Oła, snajper.
Ej, może tego flaka uda mi się dobić w ich bazie. Ło, ale go laguje coś. Dobra, dobity. Ale nie mam śmigieł. Wow. <laughs> Po prostu w ostatniej chwili padłem.
Oła, spadek był.
Jej, zabiłem dwóch typów. Kurde, nie no. Świetny robot. <laughs> Znaczy tak naprawdę to przez to, że typy nie ogarniały totalnie, co się dzieje w rozgrywce. Ale tutaj, nie no, cisnę ich nieźle. Ktoś jest wyżej ode mnie. Respekt, to jesteś wyżej ode mnie, wow.
No nie rozumiesz, wbiłem dopiero co do Robocrafta.
No nie, nie, nie. Chodzi mi o to, że jakby jesteśmy na górze rankingu takimi robotami.
No a jak?
A, spadłem.
<laughs> Nie chodzi o robota, chodzi o gracza, mówię ci to.
Nie wiem, co o tym myśleć. No wiem, no na tym rankingu jeszcze tak to jest. Ale jakby da się atakować. No to znaczy, że da się atakować, co jest dobre.
<laughs> Shuriken. Oj, biedny.
No, niech on się... No, nie mam śmigieł. Więcej śmigieł trzeba mu dać.
O ja mam.
Dobra.
Może jakieś silniki do przodu, do tyłu, szczególnie.
Mhm. Tak. No to jak się usunie to protoskiery, da się zamiast nich na przykład SMG czy coś. Znaczy, one się dobrze sprawdzają na takie popierdółki, jak tutaj latają czasem, nie?
Shurikena. <laughs>
No, jakieś shurikeny, czy to takie małe inne takie pyrtki z protoseekerem.
Wow, to już pan. O nie.
Ale na cokolwiek innego to już nie za bardzo.
Kurczę, ale ich tam siedzi na tym reaktorze.
No, wiem, ja tam tak...
Uważaj, Fyrvell, ja ci do ciebie.
O, coś tu leci, widzę, widzę.
Gunwo znane te są. <laughs>
No, no, no. On się tutaj chce wyłonić, ale zaraz go pocisnę tutaj.
Nie, nie, nie.
No, ktoś innego zabił nawet.
Ja.
Dobra, no ten reaktor przynajmniej możemy tutaj z daleka cisnąć.
Nie, ogólnie sorry za kradnięcie killi. <laughs> Moja natura.
Nie no, spoko.
<laughs>
Bum, poleżę sobie tutaj.
Widzisz, Fyrvell, wyprzedziłeś mnie.
O nie! Pewnie dlatego, że nie wiem, reaktor atakowałem. Wow, ten robot jest teraz taki lekki, że on sam się unosi. Dobra.
Dobra, chyba zrobiłem lewy spaw, ale nie jestem pewien. To wygląda na zrobiony, albo prawie zrobiony.
No, jest zrobiony. Zrobiony.
Okej, ale tam teraz ci snajperzy nie wyhaczyli, wiesz, i mnie cisną mocno, to ja się muszę stąd ewakuować. Ogólnie gram na włączonym strafe'ie, myślałem, że to trochę zbalansuje to pochylanie się do przodu, ale ojejku, co on robi? Ale niezbyt. Dobra, problem jest też taki, że jak stracimy drugie śmigło, to prawie nie możemy się obracać. W sensie możemy jeździć na boki, ale nie obracać się.
Spekto, dobijesz go? O.
No?
Już nic.
A co? To by tak samo urąbał skrzydła? <laughs>
Tak. Wpadam w ogóle głową w jakąś dziurę.
Głową w dziurę. Robot ma głowę? On ma ten, kokpit. No. Czemu on się tak kręci dziwnie? Czy nie wiem, czy to przez strafe'a, czy przez coś innego. Dobra, znowu próbuje mnie tutaj ten dopaść ten shuriken. No chodź, pokaż się.
To jest sikerka go.
Pokaż się.
<laughs>
No wiem, no on strasznie szybko schodzi z tego seekera. Akurat do tego się ten seeker przydaje.
No po prostu ten flak to mnie zaraz tutaj.
Ej, czemu on go nie namierza? Co? Chodź tutaj. Chodź tutaj, kanalio jedna, no. Czemu on go nie namierza? Halo. Mój seeker miał jakiś problem ze sobą, komputer pokładowy zawiódł. Dobra. Postaram się pocisnąć tutaj przedni spaw do końca.
O, ty, przyjęli wieżę.
Dobra. O, nearly destroyed.
Rozwalić tą bazę, czy nie?
Nie, no nie rozwalę tej bazy w całości, ale będę ją cisnął tutaj.
Ale czy ja mam rozwalić?
No możesz rozwalić, jak chcesz. Jasne. Tam rozwal ten spaw do końca, bo lewy jednak nie był zrobiony. O, teraz już jest.
O, shuriken. <laughs>
No. <laughs> Jejku, jak ten mecz się ciągnie.
Ale on go inaczej zrobił, ty.
14 minut już.
On go inaczej zrobił.
Jak to inaczej?
Bo on
No
Aha, ona z tego drzewa
normalnie...
wszystkie bazują na tym samym.
użyją.
Mają silniki dookoła i Tesla Blade'y, nie?
No właśnie.
No.
Ale on ma inaczej postawione silniki. <laughs>
To znaczy?
Silniejsze ma jakby do przodu i do tyłu, a ten, który jest oryginalny, to on ma dookoła te silniki.
Aha. Aha, czyli on ma tylko jakby w jedną i w drugą stronę, tak? Nie ma tych bocznych.
No i jeszcze tam do góry, do dołu, tak, tylko on tam ma mniejszy, nie?
No, to wiem, ale... Mhm. No ale wiesz, no tutaj malutki taki ranking, nie?
Ła!
Co ci się dzieje? Bije cię coś! Ale zabiłaś to ładnie.
Wiem. Ale dużo ze mnie nie zostało.
Jak te roboty tu... Wiem, widzę. Lecę cię tutaj szturchnąć.
Ogólnie nie.
Bam, szturchnąłem cię.
Uwaga. Czemuś z podrabianym shurikenem.
Ło, tu jest flag. Wow, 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 ale głupio zrobiłem. Coś mogę, może coś się uda. Nie, nic się nie uda. Trzeba dobić typa na środku mapy, za mostem.
Po ich stronie?
Taki mech z jedną nogą i trzema SMG. No, pan tam właśnie. Tam gdzie strzelałeś, ale teraz już nie widzę. Tutaj Gabrysia. Ty jesteś gdzie? Tu jesteś, aha. <laughs>
No niestety nie dobiję go.
No, no. Nie, tego nie... A, tamten właśnie się zregenerował.
No.
Ojej, oj. Dobra, tutaj ktoś ciśnie wieżę.
<laughs> A ten flag spadł na dół, nie?
No, leć tam.
Ej, w ogóle mamy jednego awka.
Gdzie ty tu jesteś? Tu jesteś, świetnie.
I jeszcze dwóch, którzy wyszli.
Nie wiem, oni mają po prostu dwóch, którzy wyszli. <coughs> Ojejku.
Na zdrowie.
Ej, mamy jeszcze jednego awka, nie?
Mhm. Co to tutaj jest takie lekko uszkodzone?
Mój kill. <laughs>
Aha. <laughs>
Albo lecę dalej.
Ło, co mnie tak rekci tutaj? Ledwo się pojawiłem przy wieży, coś mnie zrekciło, no.
Jak cię zrechciło?
No, spadłem na ziemię.
No ja też praktycznie spadłem.
No nie. No, tylko ja nie mogę teraz strzelać. Ej, ta broń miała być inteligentna, miała nie... Aha, dobra, już wiem czemu. Zabij tam tego typa, to przeżyje, dzięki. Jej, przejąłem wieżę! Ło, MLG, ostatni strzał.
Dzięki.
MLG.
<laughs> Teraz mam minutę do spawnu, serio. Dobra, trzeba to kończyć.
To my z prospektu idziemy po tamtą wieżę może.
Okej, dobra. No to idźcie, lećcie. W ogóle mamy 3 najlepsze wyniki w meczu.
No bo tylko my gramy, nie? Jakiś typ jeszcze na 15.
No. No jakieś typy, to ktoś ma jakąś rakietnicę. No, dzięki. Dobra, lecimy na reaktor i to niszczymy.
Nie ziomek. No chodź, chodź, chodź. Shuriken, chodź, chodź.
Weźcie go tam z Protoskiera pociśnijcie. Dobra, okej. Zmieniam zdanie odnośnie Protoskiera. Tutaj widzę, że albo to po prostu jest taki mecz, albo coś.
Ała!
W każdym razie z tego, co doświadczamy w tym meczu, na tym rankingu jest sporo takich robotów popierdółek, które jakby da się na jednym pasku energii z Seekera ściągnąć.
Spektora? O nie, umarłam.
Dobra, ja tam nawet nie będę się przejmował chyba tym typem i lecę na reaktor, wiesz?
Najwyższy czas, dopiero 20 minut.
Spoko, ja go rozwalę. Albo nie, bawmy się z nim, bawmy się, żeby się po prostu nie zregenerował. Nie wal go.
Nie, nie, ja tam nie jestem już, wiesz?
Aha, dobra, tam już jest.
Ja tutaj atakuję reaktor. Ale zginąłem.
Tak, tak, to tak. O.
O, zabił mnie ten shuriken. Tak nie chciałem go zabijać przedtem, żeby nie marnować energii, ale to był błąd.
Dobra, bijesz go?
No.
Bijesz go.
Nawet nie ma żadnej wieży do przejęcia.
No, <laughs> niestety. Minuta czekania. <laughs> 18 minut meczu. Boże święty, co za mecz. Połowa ludzi nie gra, nie? Spoko. Najlepiej.
<laughs> Takie malutkie główienko z pięcioma... No właśnie, poszło na trzy strzały. I z pięcioma gąsienicami, nie? <laughs> Trzy cygarki, czy tam dwa, nie pamiętam.
Mm.
Nie widziałem, nie przypatrzyłem się. No i dasz radę rozwalić.
Co tam zostało?
Tam został ten właśnie spaw boczny, który strzelasz.
Jeden...
I jeden klocek chyba z tyłu.
Jeszcze ten jest nierozwalony.
Nie wiem. Kurczę.
Oj.
Co jest nierozwalone?
Obróć się, obróć się tam, w ten z tyłu
Aaaa!
Przed chwilą...
strzelaj.
Ale ja się kręcę, nie mogę się zatrzymać.
Wiem. To opadnij na ziemię i spróbuj się ustawić.
Chyba już rozwalił.
Okej, dobra. To już tam lecę też asekuracyjnie.
Ała, ała, ała. Umarłam!
Wiesz co, dobra, przelecę bokiem.
Żyjesz. Oiika, ty żyłaś.
Przelecę tam bokiem i to zniszczę.
Wiem, ale już umarłam. Tak, już wiedziałam, że umarłam. Może nie miałam czym strzelać.
Dobra, to jest moja misja. To jest moje zadanie. To jest moje przeznaczenie.
I tam jeden klocek chyba został.
Poczekaj, polecimy razem. <laughs>
No jak? No wy macie minutę, kurde, do spawnu prawie.
Nie, ja mam dwie, jedna i już. Ja idę od drugiej.
O, super. No to leć. Okej, to leć od drugiej. Tum, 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 tum. Czekaj, jak to było? Ten.
Tym, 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 tym.
Nie, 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 z Mission Impossible trzeba tam. Tylko kurde, akurat mi wypadło z głowy, jak ją potrzebuję, no.
Ja też nie wiem.
Kurczę, no, jak to było? No nie, zawsze człowiek pamięta, a tutaj nagle co?
Ja rozwalę od tej, a ty...
Dobra, już.
O, ja zdążyliśmy
Dobra, w sumie...
<laughs> Koniec.
przed 20 minutą.
Jej! 5 sekund przed 20 minutą, świetnie.
Widzisz. I 20.
Jej.
Wow, wow. O, patrz, przebiłeś mnie w wyniku.
No.
Boże święty ten mecz.
W ogóle 13 razy umarłam.
Taki straszny, dobra. Wow.
Lol.
To ja chyba 10, tak? A Guspek to 8?
Ja pobiłam
11.
Czy...
rekord...
Nie.
A nie, nie pobiłam rekordu w tym meczu.
10, 10.
Jeszcze był typ, co 15 razy umarł.
No. <laughs> Pięknie.
Że Guspek to ma 25 asyst.
Dobra. To tak, zobaczymy, co nam wypadnie ze skrzynki i zaraz powiem, co należy poprawić w tym robocie. Więc teraz tak. Aha, nie oceniłem go.
Zgadnijcie, co mi wypadło.
Jezus, jak mam go ocenić, jak... Aha, tak. Okej, combat. Za combat mu daję 3, bo strasznie łatwo go rozwalić, ale jakby potrafi strzelać. Za styl mu daję... Za styl mu dam piątkę, jak na takiego małego robota to jest bardzo ładnie wykonalny. Wykonalny? Wykonany. Dobra, te działka. One odpadają strasznie szybko. Jakby rozumiem, że są też do strzelania do przodu, ale to nie polecam ich ustawiać tutaj. To jak już niech będą sobie albo gdzieś bardziej w tym miejscu, albo jeżeli mielibyśmy nimi strzelać w dół, to niech sobie siedzą, nie wiem.
Bardziej może o...
Ogólnie to można by rozłożyć te działka po całym robocie.
No tak, no właśnie. A
Tylko z przodu.
nie tylko po przodu i po bokach. Chwila, gdzie by tu je dobrze umieścić, tak żeby dać dla przykładu. To działko można by przesunąć bardziej do tyłu. A wtedy to... O, to by można dać w ogóle tutaj na czubie.
Jednego seekerka. <laughs>
Jeden protoseeker myślę, że mógłby wystarczyć, wiesz? To nawet nie byłoby takie złe. I go można by gdzieś wpiąć po prostu na dół, tu o. To on by odpadał zwykle jako ostatni. A te plazmy właśnie tutaj dać w to miejsce zamiast tamtych protoseekerów. To umocnienie, co tu jest, nawet może sobie zostać, bo ono zdaje się być całkiem w porządku.
Ja to w sumie bym dał działka plazmy tak na bok, żeby można było jak coś jeszcze do góry strzelać, nie?
Mhm. Aha, tak, tak z boku, z boku.
No.
Ja właśnie tak nie lubię, no ale to jest osobista preferencja, bo wtedy jakby gorzej mi się strzela w dół. A częściej mimo wszystko się strzela w dół i na boki, a tak to jedno działko ci odpada. I często miałem taką sytuację, że jak na przykład spadałem, to to działko było właśnie z drugiej strony niż je potrzebowałem, nie? Co, umocnienia jakieś? Jakiś triforcing? Nie wiem, to jest na tyle mało klocków tutaj jest, że triforcing tak tutaj nie da nic. Także no i więcej śmigieł.
PVS tak nie działa.
Chociażby wziąć to i dać tu. Triforcing działa nadal, nie działa Anti-Gunbrella. To są dwie różne rzeczy.
<laughs> Aha, dobra.
No. Także to, co tam ludzie pisali na grupie Robocraft Polska, to jest ściema, nie ufaj im.
Spoko. <laughs>
To są dwie różne mechaniki. No, dobra.
Internet kłamie. Że internet kłamie.
Damn.
No internet kłamie. Niestety, taka smutna prawda. O. Mamy to drugie śmigiełko i być może... Nie, teraz jeszcze bardziej robot nam się będzie pochylał do przodu. No to śmigło by trzeba rozdzielić na dwa. No ale dobra, to już generalnie jakby to jest na tyle mała konstrukcja, że po prostu jest malutka i ona taka pozostanie i będzie po prostu wrażliwa, nie? Ale grało się przyjemnie, wygląda ładnie. To by było tyle z mojej oceny. Macie coś do dodania jeszcze?
Mi tam się fajnie grało. Ja nie umiem latać, ale mi się fajnie latało.
No, fajny robot.
No, nie, no latało się fajnie, naprawdę.
Fajny robot, polecam.
Było okej. No, dziękujemy bardzo za uwagę i pa pa.
Pa, pa.
<laughs> Cześć.